Istnieje różnica między poczuciem humoru a byciem grupowym błaznem. Niemal każda grupa znajomych ma takiego gościa. Zawsze uśmiechnięty, zawsze gotowy, żeby rzucić jakimś żartem. Wydaje się, że wszyscy go uwielbiają, ale jest jeden problem. Nikt nie traktuje go poważnie. Jeśli czujesz, że to właśnie ty jesteś tym zabawnym gościem, to ten film jest dla ciebie. Odkryjemy w nim prawdę, która prawdopodobnie zaboli, ale jednocześnie będzie wyzwalająca. Dlaczego tak wielu mężczyzn chowa się za maską żartu? I dlaczego to może być najbardziej samotne miejsce, w jakim można się znaleźć? Prawda jest taka, że nie zawsze taki byłeś, ale istnieje duże prawdopodobieństwo, że nawet nie pamiętasz już, że faktycznie kiedykolwiek było inaczej. Być może już jako dziecko nauczyłeś się, że jeśli rozbawisz innych, zostaniesz zaakceptowany. Może w domu nikt nie dawał ci uwagi, dopóki nie zrobiłeś czegoś zabawnego. Może byłeś wyśmiewany, więc zacząłeś śmiać się z samego siebie, zanim zrobią to inni. Może nigdy nie czułeś się wystarczający, więc rekompensujesz to byciem tym, który rozkręca towarzystwo. Bo widzisz, śmiech to często maska, ale i zbroja. Zamiast powiedzieć, że czujesz się niepewnie, robisz z tego żart. Zamiast przyznać, że boli, opowiadasz anegdotkę. Zamiast pokazać prawdziwego siebie, pokazujesz wersję, która wszystkim pasuje. Bo prawda jest taka, że robisz to, dlatego że boisz się, że prawdziwego ciebie nikt by nie zaakceptował. A wiesz dlaczego? Bo tak naprawdę nie akceptujesz samego siebie. W każdej paczce znajomych jest miejsce dla klauna. Kogoś, z kogo można się pośmiać, ale kto nie stanowi żadnego zagrożenia. Kogoś, kto zawsze rozweseli, ale nigdy nie zostanie zaproszony do poważnej rozmowy. Kogoś, kto jest sympatyczny, ale nie inspiruje. Kogoś, kto jest fajny, ale niepoważny. I jeśli jesteś tym zabawnym gościem, to istnieje ryzyko, że dokładnie tak jesteś postrzegany. Bo jeśli ty nie traktujesz siebie poważnie, to dlaczego mieliby robić to inni? Ludzie szanują tych, którzy mają granice, tych, którzy potrafią powiedzieć nie, kiedy trzeba, a jeśli ktoś ich wyśmiewa, postawić się zamiast śmiać się razem z nimi. Wydaje ci się, że wszyscy cię lubią, ale zastanów się, czy tak naprawdę cię szanują? Czy liczą się z twoim zdaniem, traktują na równi z innymi w grupie? Czy może jesteś tylko dodatkiem? Jeśli jesteś, to spoko, bo jest śmiesznie. Ale jeśli będzie cię brakowało, to w sumie nic złego się nie dzieje. Sam kiedyś byłem zabawnym gościem w grupie. Wydawało mi się, że wszyscy mnie uwielbiają. Ale z jakiegoś powodu zawsze o wszystkich spotkaniach i planach dowiadywałem się jako ostatni. Nikt nie pytał mnie o zdanie w poważnych kwestiach. Byłem traktowany jak pewnik, nie jak równoprawny członek grupy, ale ktoś, komu przyzwala się na pojawianie się w towarzystwie reszty.
Teraz zastanów się, czy w twoim wypadku nie jest tak samo. Co by się stało, gdybyś nagle postanowił się zmienić, przestać rzucać żartami i zaczął wymagać szacunku? Czy dalej byłbyś częścią tej grupy? Czy może wszyscy stwierdziliby, że ostatnio coś jest z tobą nie tak? Że się zmieniłeś i stałeś się dziwny? Pora, abyś zrozumiał coś, co może zaboleć. Jeśli twoja obecność w grupie zależy od tego, czy jesteś zabawny, to nie masz przyjaciół. Masz publiczność. Nie ma nic złego w byciu zabawnym. Poczucie humoru to dar, jeśli jest wyrazem siły i inteligencji. Niekiedy służy przykryciu braku pewności siebie. Ale wielu facetów myli jedno z drugim. I z czasem to definiuje całą ich tożsamość. Podkreślę to jeszcze raz. Żart to nie problem. Problem zaczyna się wtedy, kiedy żart jest jedynym sposobem, w jaki potrafisz funkcjonować. Kiedy każdą niezręczność maskujesz ironią. Kiedy każdą trudną rozmowę spłycasz do dowcipu. Kiedy ktoś w jawny sposób cię obraża, a jedyne na co cię stać, to uśmiech i obrócenie tego w żart. Wszystko to sięga jednak jeszcze głębiej niż myślisz, a tego typu reakcje mają także biologiczne podłoże. Czy wiesz, że w świecie naczelnych, takich jak szympansy czy inne małpy, odsłanianie zębów nie jest oznaką radości? To sygnał podporządkowania, lęku lub stresu. Naukowcy nazywają to grymasem strachu. Małpa pokazuje zęby, by uniknąć konfliktu, by powiedzieć: nie jestem zagrożeniem. Z kolei samce alfa nie pokazują zębów w uśmiechu. Ich postawa jest zupełnie inna, dominująca, spokojna, stabilna. Nie muszą nikomu nic udowadniać ani rozładowywać napięcia żartami. To inne osobniki, młodsze, niższe w hierarchii, stosują gesty podporządkowania, by uniknąć konfliktu i okazać uległość. U ludzi ten mechanizm przetrwał w subtelniejszej formie. Często uśmiechamy się, by ukryć niepewność, napięcie czy brak pewności siebie. Zabawny gość w grupie to często ktoś, kto nauczył się rozładowywać napięcie żartami, by zyskać akceptację i uniknąć odrzucenia. Ale również sygnalizujesz w ten sposób strach przed ewentualnym konfliktem. No dobrze, wiesz już, że bycie klaunem pozbawia cię szacunku i sprawia, że jesteś postrzegany jako ktoś słabszy przez innych mężczyzn. Ale czy wiesz, że taka postawa ma również ogromny wpływ na twoje relacje z kobietami? Wydaje ci się, że kobiety cenią w mężczyznach poczucie humoru i masz rację. Jak już wspomnieliśmy, odpowiednio wyważone poczucie humoru może być przejawem inteligencji i pewności siebie. Co innego jednak, kiedy jesteś postrzegany jako klaun.
Zastanów się, dlaczego masz dużo koleżanek, które śmieją się z twoich żartów, ale nie możesz znaleźć sobie dziewczyny? Dlaczego dziewczyny, które naprawdę ci się podobają, traktują cię wyłącznie jak zabawnego kumpla? Dlaczego mimo całej swojej charyzmy nie czujesz się męsko? Na tym etapie odpowiedź powinna być dla ciebie oczywista. Kobieta może lubić klauna, może go lubić bardzo, ale nie zakocha się w nim, nie odczuje do niego pociągu seksualnego, nie poczuje się przy nim bezpieczna, bo prawdziwa męskość nie objawia się w żartach. Objawia się w obecności, w ciszy, w odwadze, by pokazać się takim, jakim jesteś, bez uciekania w dowcipy. Demonstrując swoją niepewność, pokazujesz kobiecie, że nie jesteś w stanie się nią zaopiekować. Tak jak u wspomnianych wcześniej małp, na podświadomym poziomie kobieta po prostu czuje, że nie jesteś samcem alfa, ale kimś, kto będzie się przed nim płaszczył, kimś, kto jest słaby, w związku z czym nie zagwarantuje bezpieczeństwa jej i jej dzieciom. Mimo milionów lat ewolucji, te mechanizmy wciąż pozostają niezmienne. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Nigdy nie jest za późno na zmianę. Jeśli czujesz, że od lat grasz rolę zabawnego gościa, to najwyższy czas to zmienić. Nie od razu, ale krok po kroku. Zacznij od jednej rzeczy. Pozwól sobie na bycie poważnym. Jeśli ktoś cię zapyta, co u ciebie, nie odpowiadaj od razu żartem. Powiedz prawdę. Jeśli coś cię boli, nie zbywaj tego śmiechem. Nazwij to. Jeśli jesteś w grupie, postaraj się zaobserwować, na ile twoja rola opiera się na rozbawianiu innych. I najważniejsze, nie tłum emocji i bądź ze sobą szczery. Czy zwróciłeś uwagę na to, że gruby facet zwykle robi żarty ze swojej otyłości? Niski ze swojego wzrostu, łysy ze swojej fryzury. Może się wydawać, że mają oni po prostu dystans do samych siebie, ale tak naprawdę w większości przypadków maskują oni w ten sposób swoje kompleksy i ból, jaki odczuwają przez swoje niedoskonałości. Dlatego spójrz w końcu prawdzie w oczy. Co starasz się ukryć za tą maską uśmiechu? Tylko stawienie czoła swoim lękom i kompleksom pozwoli ci coś naprawdę zmienić. Twoim zadaniem nie jest rozśmieszać świat. Twoim zadaniem jest stać się kimś, kogo świat nie może zignorować. A tego nie da się osiągnąć, jeśli cały czas chowasz się za maską klauna. Jeśli ten film otworzył ci oczy, zostaw polubienie i komentarz, aby ten film mógł dotrzeć do tych, którzy powinni usłyszeć tę prawdę. A jeśli chcesz dalej wzrastać, przestać grać i zacząć naprawdę żyć, dołącz do naszego bractwa. Kliknij subskrypcję, dzwoneczek i chodź z nami budować nową definicję męskości. Do usłyszenia w kolejnym filmie, bracie. Trzymaj się.